Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że im bardziej desperacko pragniesz czegoś, tym bardziej wymyka się to spod kontroli? To jak gdyby wszechświat celowo oddalał od ciebie to, czego najbardziej potrzebujesz. Dzisiaj odkryjesz starożytną mądrość, która przewróci do góry nogami wszystko, co myślałeś o osiąganiu celów. Stoicy znali sekret, który większość ludzi ignoruje przez całe życie. Prawdziwa siła nie leży w pogoni, ale w magnetycznym przyciąganiu tego, czego pragniemy. Wyobraź sobie wodę, która naturalnie płynie w dół, nie walcząc z grawitacją, ale wykorzystując ją do osiągnięcia celu. Tak właśnie działa mądrość stoicka. Nie przeciwko naturze rzeczy, ale w harmonii z nią. Większość ludzi żyje w ciągłym napięciu, próbując wymusić rezultaty, kontrolować każdy szczegół, planować każdy krok. Ale co się dzieje? Im bardziej się starają, tym więcej przeszkód napotykają. To nie przypadek, to konsekwencja niezrozumienia podstawowego prawa wszechświata. Stoicy rozumieli, że istnieje różnica między działaniem a desperacją, między determinacją a przywiązaniem do rezultatów. Gdy działasz z wewnętrznym spokojem, świadomie wybierając swoje kroki, ale nie przywiązując się emocjonalnie do konkretnych wyników, stajesz się jak woda, elastyczny, ale nieustępliwy. Znajdziesz drogę tam, gdzie inni widzą tylko mury. Nowoczesna psychologia potwierdza to, co stoicy wiedzieli tysiące lat temu. Stan umysłu wpływa bezpośrednio na nasze postrzeganie rzeczywistości i dostępne możliwości. Gdy jesteś w stanie napięcia i strachu przed porażką, twój mózg aktywuje tryb przetrwania, ograniczając kreatywność i zdolność dostrzegania rozwiązań. Ale gdy kultywujesz wewnętrzny spokój i zaufanie do procesu, otwierasz się na możliwości, które wcześniej były niewidoczne. Kluczem jest zrozumienie różnicy między kontrolą a wpływem. Nie możesz kontrolować wszystkich zewnętrznych okoliczności, innych ludzi, pogody, gospodarki czy nawet własnego zdrowia. Ale masz absolutną kontrolę nad swoimi reakcjami, interpretacjami i wyborami. To właśnie ta kontrola jest twoją prawdziwą siłą. Gdy przestajesz marnować energię na próby kontrolowania tego, co niekontrolowalne, wszystka ta energia zostaje przekierowana na to, co rzeczywiście możesz zmienić. Prawdziwa transformacja zaczyna się od momentu, gdy przestajesz walczyć z rzeczywistością i zaczynasz z nią tańczyć. Nie oznacza to pasywności czy rezygnacji. To aktywne, świadome zaangażowanie z życiem, ale bez desperackiego chwytania się wyników. To jak różnica między zaciśnięciem pięści a otwarciem dłoni. Obie pozycje wymagają energii, ale tylko jedna pozwala rzeczom naturalnie wpływać i wypływać. Ten paradoks jest wszędzie wokół nas. Najlepsi sportowcy osiągają szczytowe wyniki nie wtedy, gdy są najbardziej spięci, ale gdy znajdują się w stanie flow, całkowicie zaangażowani, ale jednocześnie rozluźnieni. Najskuteczniejsi liderzy nie ci, którzy mikrozarządzają każdym szczegółem, ale ci, którzy tworzą wizję i pozwalają zespołowi naturalnie się w nią wpisać. Najbardziej magnetyczne osoby nie te, które desperacko szukają uwagi, ale te, które są w pełni sobą, nie próbując nikogo przekonać. Możesz to zaobserwować nawet w najprostszych sytuacjach życiowych. Gdy desperacko szukasz kluczy, wydają się zniknąć bez śladu. Ale gdy się uspokoisz i metodycznie przeszukujesz każde miejsce, pojawiają się tam, gdzie już wcześniej sprawdzałeś. Gdy desperacko próbujesz zasnąć, sen ucieka. Gdy pozwalasz sobie na naturalny rytm, sen przychodzi sam. Ten mechanizm działa na wszystkich poziomach życia, od najdrobniejszych codziennych spraw po największe życiowe cele. Sekretem transformacji życia nie jest zmiana zewnętrznych okoliczności, ale przemiana wewnętrznego krajobrazu umysłu. Twój umysł to nie tylko zbiór myśli, to żywa, dynamiczna siła, która kształtuje każdy aspekt twojego doświadczenia. Gdy nauczysz się świadomie programować swoje myśli, odkryjesz, że rzeczywistość zaczyna odpowiadać na twoje wewnętrzne stany w sposób, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Większość ludzi żyje na autopilotcie, pozwalając umysłowi błądzić bez kierunku, reagując na każdy bodziec, każdą emocję, każdą przypadkową myśl. To jak prowadzenie samochodu z zawiązanymi oczami. Możesz dotrzeć gdzieś, ale prawdopodobnie nie tam, gdzie chciałeś. Świadomy umysł to umysł, który wybiera swoje fokus, swoje interpretacje, swoje reakcje. To różnica między byciem liściem na wietrze a kapitanem własnego statku. Neuronauka pokazuje nam, że mózg jest plastyczny. Oznacza to, że ciągle się przemodelowuje na podstawie tego, na czym się skupiamy. Każda myśl, którą myślisz, każde uczucie, którego doświadczasz, każde działanie, które podejmujesz, dosłownie zmienia fizyczną strukturę twojego mózgu. To nie metafora, to biologiczny fakt. Gdy świadomie kierujesz swoją uwagę na możliwości zamiast na problemy, na wdzięczność zamiast na brak, na siłę zamiast na słabość, fizycznie przebudujesz swój mózg, aby dostrzegał więcej tego, na czym się skupiasz. Ale to dopiero początek. Umysł nie tylko interpretuje rzeczywistość, aktywnie ją współtworzy. Twoje przekonania działają jak filtry, które decydują o tym, jakie informacje docierają do twojej świadomości, a jakie są ignorowane. Jeśli wierzysz, że świat jest niebezpieczny, twój umysł będzie szukał i znajdował dowody na to przekonanie. Jeśli wierzysz, że możliwości są wszędzie, twoja uwaga naturalnie będzie się kierować na szanse, które inni przegapią. Kluczem jest kultywowanie tego, co stoicy nazywali amor fati, miłością do losu. Nie oznacza to pasywnej akceptacji wszystkiego, co się dzieje, ale aktywną wdzięczność za każde doświadczenie jako możliwość wzrostu. Gdy przestajesz kategoryzować wydarzenia jako dobre lub złe, a zaczynajesz je postrzegać jako przydatne lub lekcje, twoja energia nie jest już marnowana na opór, ale może być w pełni skierowana na konstruktywne działanie.
Ta zmiana perspektywy ma głęboki wpływ na to, jak inni cię postrzegają i jak odpowiadają na twoją obecność. Ludzie instynktownie wyczuwają energię, gdy promieniujesz spokojem, pewnością siebie i wewnętrzną stabilnością, inni naturalnie się do ciebie ciągną. Nie dlatego, że próbujesz ich przekonać czy zaimponować, ale dlatego, że emanuje z ciebie coś autentycznego i magnetycznego. Ten magnetyzm nie jest przypadkowy. To bezpośredni rezultat wewnętrznej pracy. Gdy przestajesz potrzebować zewnętrznego potwierdzenia, zaczynasz je otrzymywać. Gdy przestajesz desperacko szukać miłości, stajesz się kochany. Gdy przestajesz obawiać się odrzucenia, ludzie zaczynają cię szukać. To nie ironia, to naturalne prawo energii. Prawdziwa pewność siebie nie pochodzi z osiągnięć czy zewnętrznych sukcesów. Pochodzi z głębokiego zrozumienia swojej wewnętrznej wartości niezależnie od okoliczności. Gdy budujesz tę wewnętrzną foundation, zewnętrzny świat zaczyna odzwierciedlać tę stabilność. Szanse zaczynają się pojawiać, relacje stają się głębsze, a przeszkody przekształcają się w stepping stones. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym cię o coś poprosić. Jeśli te słowa rezonują z twoim sercem, jeśli czujesz, że ta wiedza może zmienić twoje życie, pomóż mi dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tej transformacji. Subskrybuj kanał i powiedz mi w komentarzach, jakie jest twoje największe wyzwanie w budowaniu wewnętrznego spokoju. Nie proś o rady, nie opisuj problemów. Po prostu podziel się jednym słowem, które najlepiej opisuje to, z czym się obecnie zmagasz. Może to być strach, kontrola, cierpliwość czy cokolwiek innego. Zobaczmy, jakie wzorce się pojawią w naszej społeczności i jak możemy się wzajemnie wspierać w tej podróży. Prawdziwa alchemia życia zaczyna się, gdy przestajesz próbować zmieniać zewnętrzny świat i zaczynajesz transformować swoje wewnętrzne uniwersum. Każda wielka zmiana w historii ludzkości zaczęła się od pojedynczej osoby, która najpierw zmieniła siebie, a dopiero potem wpłynęła na otoczenie. To jest sekret, którego większość ludzi nigdy nie odkrywa. Nie możesz dać tego, czego sam nie posiadasz. Nie możesz przyciągnąć tego, z czym energetycznie nie rezonujesz. Wyobraź sobie swoje życie jako wielki magnes. Obecnie ten magnes przyciąga dokładnie to, co odpowiada twojej wewnętrznej częstotliwości, twoim przekonaniom, emocjom, myślom i energii, którą codziennie emanuj. Jeśli twoja wewnętrzna częstotliwość to strach, przyciągasz sytuacje, które ten strach potwierdzają. Jeśli twoja dominująca energia to wdzięczność i możliwości, przyciągasz więcej powodów do wdzięczności i nowych możliwości. To nie pozytywne myślenie. To fundamentalne prawo energii. Stoicy rozumieli, że kontrola nad swoimi reakcjami to jedyna prawdziwa władza, jaką posiadamy. Nie możesz kontrolować, czy zostaniesz awansowany, ale możesz kontrolować, jak bardzo będziesz ciężko pracować i jaką energię będziesz wnosić do każdego zadania.
Nie możesz kontrolować, czy ktoś cię pokocha, ale możesz kontrolować, jak bardzo będziesz kochać siebie i innych. Nie możesz kontrolować, czy osiągniesz konkretny cel, ale możesz kontrolować, czy będziesz konsekwentnie podejmować działania, które cię do niego przybliżają. Ta zmiana fokus z zewnętrznego na wewnętrzne ma rewolucyjny wpływ na jakość życia. Gdy przestajesz być emocjonalnie zależny od zewnętrznych rezultatów, paradoksalnie zaczynasz je osiągać łatwiej i częściej. Dzieje się tak, ponieważ twoja energia nie jest już rozpraszana przez niepokój, desperację czy strach przed porażką. Całkowicie możesz się skupić na procesie, na kolejnym kroku, na tym, co możesz zrobić teraz. Kluczowym elementem tej transformacji jest zrozumienie różnicy między działaniem z miłości a działaniem ze strachu. Gdy działasz ze strachu, strachu przed porażką, odrzuceniem, biedą czy samotnością, twoja energia jest kurczliwa, napięta, pełna oporu. Inne osoby to wyczuwają i instynktownie się od ciebie oddalają. Ale gdy działasz z miłości, miłości do procesu, wizji, służenia innym czy realizacji swojego potencjału, twoja energia jest ekspansywna, magnetyczna, inspirująca. Prawdziwa zmiana zachodzi nie przez przymus, ale przez atrakcję. Ludzie nie zmieniają się, ponieważ im każesz, ale ponieważ inspirujesz ich swoim przykładem. Możliwości nie pojawiają się, bo desperacko ich szukasz, ale ponieważ stajesz się osobą, która naturalnie je przyciąga. Sukces nie przychodzi przez walkę, ale przez stanie się osobą, dla której sukces jest naturalną konsekwencją sposobu myślenia i działania. Ten proces wymaga cierpliwości i zaufania do naturalnego rytmu wzrostu. Tak jak roślina nie może być zmuszona do szybszego kwitnienia, tak i twoja transformacja ma swój optymalny rytm. Gdy próbujesz przyspieszyć proces przez siłę, często go sabotażesz. Ale gdy pozwalasz mu naturalnie się rozwijać, jednocześnie konsekwentnie podlewając go codziennymi praktykami i wyborami, rezultaty przychodzą w sposób, który często przewyższa twoje pierwotne oczekiwania. Najważniejszym elementem tego procesu jest kultywowanie wewnętrznej stabilności niezależnie od zewnętrznych burzą. Życie będzie cię testować. Będą dni, gdy wszystko pójdzie nie tak, gdy plany się rozpadną, gdy ludzie cię zawiodą. W tych momentach twoja prawdziwa siła zostanie ujawniona. Czy zachowasz wewnętrzny spokój i będziesz działać z mądrością, czy pozwolisz okolicznościom zdestabilizować cię emocjonalnie? Ta stabilność nie oznacza braku emocji czy sztucznego pozytywu. Oznacza głęboką akceptację tego, że życie zawiera pełne spektrum doświadczeń i że każde z nich służy twojemu wzrostowi. Gdy przestajesz opierać się naturalnemu przepływowi życia i zaczynajesz z nim współpracować, odkrywasz poziom łatwości i gracji w osiąganiu celów, który wcześniej wydawał się niemożliwy. Najgłębszym sekretem transformacji jest zrozumienie, że nie musisz zostać kimś innym, musisz tylko odkryć i uwolnić to, kim już jesteś.
Pod warstwami kondycjonowania społecznego, strachu i ograniczających przekonań kryje się twoja autentyczna esencja, istota pełna mądrości, siły i nieskończonego potencjału. Prawdziwa podróż rozwoju osobistego nie polega na dodawaniu czegoś do siebie, ale na usuwaniu tego, co maskuje twoją prawdziwą naturę. Gdy spojrzysz na dzieci, zobaczysz tę naturalną esencję w akcji. Spontaniczność, ciekawość, odwagę, radość bez powodu. Nie dlatego, że się tego nauczyły, ale dlatego, że jeszcze tego nie oduczyły. Dorosłe życie to często proces powolnego zapominania tej naturalnej mądrości pod wpływem społecznych oczekiwań, traumy i strachu przed osądem. Ale ta esencja nigdy nie znika, tylko zostaje zasłonięta. Każde wyzwanie, które napotykasz, każda trudność, z którą się mierzysz, to w rzeczywistości zaproszenie do ponownego odkrycia tej wewnętrznej siły. Stoicy nazywali to przeszkodą jako drogą. Zrozumienia, że opór, który napotykasz, nie jest przeszkodą na twojej drodze, ale samą drogą. Każda trudność to trening, który wzmacnia twoje wewnętrzne mięśnie, cierpliwość, mądrość, odporność, współczucie. Kluczem jest nauczenie się słuchania swojej wewnętrznej mądrości ponad hałasem zewnętrznych opinii i oczekiwań. Twoja intuicja to kompas, który zawsze wskazuje prawdziwy kierunek, ale większość ludzi nie słucha jej sygnałów, ponieważ zostały zagłuszone przez mentalny chaos i społeczne programowanie. Gdy się uspokoisz i zaczniesz słuchać, odkryjesz, że odpowiedzi, których szukasz, już w tobie są. Ta wewnętrzna mądrość nie jest mistyczna czy ezoteryczna. To praktyczna inteligencja, która połączyła miliony lat ewolucji. Twoje ciało wie, jak się zregenerować. Twój umysł wie, jak rozwiązywać problemy. Twoje serce wie, co sprawia ci prawdziwą radość. Twoja intuicja wie, którą drogę wybrać. Problem pojawia się, gdy próbujesz za bardzo analizować, kontrolować i wymuszać rozwiązania, zamiast pozwolić tej naturalnej inteligencji się wyrazić. Prawdziwa pewność siebie nie pochodzi z porównywania się z innymi czy gromadzenia zewnętrznych osiągnięć. Pochodzi z głębokiego zaufania do własnej zdolności do radzenia sobie z czymkolwiek, co życie przed tobą postawi. To nie oznacza, że nie będziesz czuć strachu czy niepewności. Oznacza, że będziesz działać pomimo tych uczuć, wiedząc, że masz wewnętrzne zasoby, aby sprostać każdemu wyzwaniu. Ten rodzaj pewności siebie jest magnetyczny. Ludzie instynktownie czują się bezpieczni wokół osób, które są stabilne we własnej skórze. Nie dlatego, że te osoby są doskonałe, ale dlatego, że są autentyczne i nie próbują być kimś, kim nie są. Ta autentyczność tworzy przestrzeń, w której inni też mogą być sobą, co tworzy głębokie, znaczące połączenia.
Gdy zaczynasz żyć z poziomu autentyczności, z przestrzeni głębokiej prawdy o sobie, coś fundamentalnego się zmienia. Życie przestaje być nieustannym zmaganiem, ciężarem, w którym trzeba udowadniać swoją wartość, walczyć o miejsce, udawać, że jest się kimś, kim nie jesteś. Zamiast tego życie staje się naturalnym przepływem, żywą ekspresją tego, kim naprawdę jesteś. Zamiast nakładać na siebie cudze oczekiwania, dopasowywać się do społecznych norm czy ról, które cię ograniczają, zaczynasz mówić własnym głosem, kroczyć swoją ścieżką, dzielić się swoją perspektywą, jedyną w swoim rodzaju, niepowtarzalną. Przestajesz mierzyć swoją wartość przez porównanie do innych, bo nie ma już potrzeby konkurencji. Pojawia się natomiast głęboka współpraca z życiem, z jego rytmem, z ludźmi wokół ciebie. Nie próbujesz już wygrywać, zaczynasz współtworzyć. I choć nie oznacza to, że życie nagle staje się pozbawione trudności, że wszystko dzieje się łatwo i bez wysiłku, zmienia się twoja postawa wobec wyzwań. Zamiast traktować porażki jako dowody własnej nieudolności, dostrzegasz w nich lekcje, okazje do rozwoju, drogowskazy wskazujące ci, gdzie możesz jeszcze głębiej poznać siebie i rozwinąć swoje wewnętrzne siły. Problemy nie znikają, ale przestają być czymś, co cię przygniata, bo ty już nie jesteś tym samym człowiekiem. W twoim wnętrzu pojawia się stabilność, która pozwala ci przechodzić przez burzę z godnością i spokojem. Zamiast unikać życia, zaczynasz je przyjmować w pełni, tańczyć z nim, nie uciekając, nie walcząc, ale reagując świadomie i z ufnością. Największym darem, jaki możesz przynieść temu światu, nie jest perfekcja, ani osiągnięcia, ani bezbłędność, ale pełne, bezkompromisowe wyrażenie tego, kim naprawdę jesteś. Kiedy przestajesz tłumić swój wewnętrzny ogień, kiedy przestajesz chować się za maskami, które miały cię chronić przed oceną i pozwalasz sobie po prostu być, stajesz się latarnią dla innych. Twoje odważne istnienie daje innym niewypowiedziane pozwolenie, by i oni mogli zacząć żyć w zgodzie ze sobą. To nie jest egoizm, to nie jest potrzeba uznania, to akt odwagi i miłości. To odpowiedź na wołanie świata, który tęskni za autentycznością, za prawdziwym połączeniem, za sercem. I jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że coś wewnątrz ciebie już zostało poruszone. To nie są tylko słowa, to jak klucz, który pasuje do zamka w twoim sercu. Ale prawdziwa przemiana nie dzieje się, gdy słuchasz czy czytasz, zaczyna się w momencie, gdy podejmujesz działanie. Gdy kończy się oglądanie, a zaczyna stosowanie. Wtedy zaczyna się droga. Dlatego teraz, w tej chwili, zapraszam cię do czegoś, co może zmienić twoje życie. Jeśli to, co usłyszałeś, rezonuje z tobą, jeśli poczułeś, że to nie przypadek, że znalazłeś się tutaj, dołącz do naszej wspólnoty. Nie dla samego kliknięcia. Zrób to jako symbol, jako wyraz decyzji, że wybierasz wzrost, że wybierasz siebie. Zachęcam cię też, byś podzielił się kawałkiem siebie w komentarzu.
Może przypominasz sobie moment, gdy pierwszy raz przestałeś stawiać opór, a zacząłeś ufać? Może był to dzień, kiedy postanowiłeś, że już nie musisz wszystkiego kontrolować? Że możesz po prostu być i obserwować, co życie ci przynosi? Albo może dziś nauczyłeś się czegoś ważnego i wiesz już, jak chcesz to zastosować jutro, za tydzień, przez całe życie? Twoja historia ma znaczenie, nie tylko dla ciebie, ale i dla kogoś innego, kto właśnie tego potrzebuje, by zrobić swój pierwszy krok. Twoje słowa mogą być początkiem czyjejś przemiany. Pamiętaj o czymś większym, o dobru, które przekracza jednostkowe potrzeby, chwilowe pragnienia i codzienne troski. Dobro większe, dobro wspólne, dobro głębokie. To Bem Maior nie jest abstrakcją ani odległym ideałem, to żywa siła, która prowadzi cię, gdy wybierasz miłość zamiast złości, prawdę zamiast iluzji, autentyczność zamiast pozornego bezpieczeństwa. To właśnie wtedy, gdy rezygnujesz z tego, co wygodne, na rzecz tego, co słuszne, uczestniczysz w czymś większym. Gdy twoje słowa podnoszą, zamiast ranić. Gdy twój gest niesie wsparcie, a nie ocenę. Gdy jesteś obecny, nie tylko dla siebie, ale i dla innych. To jest właśnie działanie dla dobra większego, niewidocznego na pierwszy rzut oka, ale odczuwalnego przez tych, którzy są blisko, którzy czują, którzy patrzą sercem. I nawet jeśli nie zawsze widzisz efekt od razu, wiedz, że każde twoje działanie z poziomu duszy, każde działanie z intencją czystą i pełną światła, dokłada się do tej większej całości, do zmiany, do przebudzenia, do budowania świata, który warto zamieszkiwać, świata, w którym każdy może być sobą, bez lęku, bez maski, po prostu prawdziwie. Bo właśnie to jest dobro największe, przestrzeń, w której wszyscy możemy oddychać pełnią siebie.